Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i zapraszam Was na kolejny odcinek SimSoboty. Big News. Największym newsem tego tygodnia był nowy zwiastun akcesoriów The Sims 4 Zjawiska paranormalne. Te akcesoria związane są ze światem duchów, dlatego jedną z nowości jest na przykład nowy typ parceli, nawiedzony dom. Nasi simowie mogą wziąć udział w seansie spirytystycznym lub podjąć się nowej kariery badacza zjawisk paranormalnych. Oprócz tego naszych simów nawiedzać będą nowe, ciekawe duchy, z którymi będzie trzeba wejść w odpowiednie interakcje. Powróci też Kościlda, koścista pokojówka, którą możecie już zdobyć teraz, oglądając jeden z poprzednich odcinków SimSoboty, gdzie pokazywałem wam moda na wprowadzenie Kościldy do gry. Oprócz tego zapowiedziano, że najnowsza aktualizacja gry doda nową emocję. To pierwszy raz, kiedy od premiery gry wprowadzona jest nowa emocja. Będzie to strach. Oprócz nowej emocji do gry zostanie dodana także nowa cecha bonusowa – odważny. Dzięki niej simowie nie będą bać się duchów i różnych paranormalnych zjawisk. Aktualizacja ma sprawić również, że poprzednie nastrójniki, takie jak na przykład banie się piorunów czy przestraszenie, od teraz będą objawiać się jako emocja strachu. The Sims 4 zdobyło nagrodę Steam w kategorii Usiądź i zrelaksuj się. Nagrody te przyznawane są przez Steam dzięki głosowaniu fanów. Użytkownicy portalu, a tak naprawdę sklepu, głosowali na wybrane tytuły. Oznacza to, że The Sims 4 zdobyło najwięcej głosów w swojej kategorii. Jak napisano na Steam, ta gra to antidotum na ciężki dzień. Jest spokojna, relaksująca i sprawi, że twoje zmartwienia rozpłyną się bez śladu. To twój czas na osiągnięcie zen. Już w najbliższy poniedziałek będziecie mogli zobaczyć nową serię na moim kanale. Myślę, że jest wyjątkowa, dlatego że sami wiecie, że zawsze jak już jakaś seria trwa bardzo długo, trochę traci się do niej zapał. Tym razem chcę, żeby było inaczej. I pewnie sobie myślicie, dobra, <laughs> ale jak to się stanie, że teraz będzie inaczej? No więc tak, pomyślałem sobie, co najbardziej lubię robić w The Sims. I tak naprawdę to, co najbardziej uwielbiam wykonywać w grze, jest zbieranie różnych znajdziek, różne kamienie, obrazy, jakieś obiekty kolekcjonerskie. To jest coś, co naprawdę lubię robić. I co ciekawe, zwykle z prawie każdym rozszerzeniem pojawia się jakaś nowa rzecz do zbierania. Także ilość materiału, którą <laughs> możemy zrobić w tej serii, jest naprawdę ogromna i tak naprawdę nigdy mi się nie znudzi. A to sprawia, że będę mógł stale dostarczać Wam kolejne filmy. Bądźcie więc czujni, bo już niebawem na kanale pojawi się nowa seria The Sims 4 Znajdźki. Modyfikacje. Modyfikacją, którą dzisiaj przygotowałem, jest odświeżony wygląd Stwórz Sima. Nawiązuje on do Stwórz Sima ze starszych odsłon The Sims, takich jak The Sims 2, The Sims 3 czy The Sims Średniowiecze. Co ciekawe, nie jest to zwykłe tło, a starannie wykonany model. Całość wygląda tak, jakby Sim naprawdę znajdował się w pokoju. Link znajdziecie w komentarzu.
W tym odcinku nie mam dla Was kolejnego wyzwania. Chcę Wam trochę dać odpocząć. Wiecie, za oknem spadł śnieg, u niektórych kończą się ferie, u jeszcze innych dopiero się zaczynają. Tak naprawdę od jakiegoś czasu nie pojawiła się żadna nowość do The Sims 4, więc myślę, że w przyszłym odcinku będziemy mieć jakieś duchowe wyzwanie, a póki co dam Wam jeszcze odpocząć. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie o najnowszych akcesoriach do The Sims 4. Najlepsze komentarze pojawią się w kolejnym odcinku SimSoboty, gdzie trochę podsumuję Wasze reakcje na te akcesoria. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!